Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden day.
Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ostatnio troszeczkę rzadziej się z wami widuję, ale mam bardzo dużo takich zajęć pozakamerowych, trochę spraw do załatwiania i różnych takich innych rzeczy, gdzie nie mogę was zabrać i przez to też mm, jest mniej, mniej. I też mam taką trochę pustkę, nie za bardzo wiem, co bym chciał nagrać, co bym wam chciał pokazać. Yy, także stwierdziłem, że nie chcę robić takiego kontentu na siłę i że będzie troszeczkę mniej mnie na razie. Ale wiecie, niebawem są vlogmasy, ja też muszę sobie trochę logistycznie wszystko przygotować teraz przed, przez nadchodzący miesiąc, żeby później to spiąć w całość. Zrobiłem sobie śniadanko. Nie wiem, co, co powiecie o moim nowym dzbanuszku do herbaty. Taki sobie kupiłem, był w Kauflandzie ostatnio. I patrzcie, on jest fajny, bo ma takie sitko i się odcedza te wszystkie liście przez te sitko. Zaraz sobie spróbujemy tej herbatki, jak smakuje. Jeszcze widzicie taki sote, bo dopiero co wstałem. Chcę przez ten cały dzisiejszy dzień przejść z wami, przez to jeszcze się nie zrobiłem. Dobra, ale chyba za dużo było wsypanej tej herbaty, bo ona się przebija, a nie czuć tej pomarańczy. Dzisiaj bułeczka z Filadelfią i ta Filadelfia jest o smaku grillowanej papryki i jest przepyszna. Kiedyś byłem u Grześka i on mi zrobił kromkę z nią i tak od tej pory kupuję tą Filadelfię, jest naprawdę mega. Słuchajcie, jem, ogarniam się. Dzisiaj gdzieś jedziemy. Zabieram was w ciekawe miejsce, pewnie już widzicie po tytule. No, a propos tych yy, wpadek za kółkiem, to wyszedłem właśnie z samochodu. W dobrym nastroju, znaczy wyszedłem właśnie z domu niedawno. Yy, w dobrym nastroju i patrzę, nie ma samochodu. Wyjątkowo pamiętałem, gdzie zaparkowałem, ale nie ma. I chodzę w kółko, bo mówię, nie, pewnie zapomniałem. Chodzę, chodzę, nie znalazłem tego samochodu. Yy, no i było, odholowali mi samochód. Teraz jechałem hulajnogą na taki parking szczerzony. Ech, musiałem zapłacić i mam samochód.
Autobahn eins Köln-Dortmund.
A. I... No i mam samochód i nie mam humoru, a mieliśmy fajnie dzień zacząć. No ale dobra, no było minęło, to już się nie odstanie. Yy, jak się nie myśli, to się płaci. Ale zawsze tam parkowałem i nigdy nie było problemu. No to się problem pojawił dzisiaj. Dzisiaj ktoś tam na górze się uparł, żeby za wszelką cenę popsuć mi ten dzień, ale ja się nie dam. Przyjechaliśmy, był plan, żeby przyjechać na plantację dyń, którą znalazłem w Google'u. I przyjechaliśmy, ale Droga widmo, droga jest zamknięta, a nie ma innej drogi, żeby tam dojechać, także mamy półtora kilometra przejścia z buta i nie wiem, jak ja później z tymi dyniami, chyba będziemy musieli y, taczkę od gospodarza wziąć, bo... No bo nie wiem jak. Jeździliśmy w kółko, żeby znaleźć inną drogę, nie ma, wszędzie drogi widmo, a ta jest w remoncie i, i nie ma przejazdu. Także no już po prostu je, jest jak jest, idziemy tam z buta, zobaczymy, co wyjdzie, czy w ogóle ta plantacja tam jest, czy się okaże, że jej nie ma. Uff, mówię wam, źle się dzień zaczął, ale nie poddaję się. Ogólnie potrzebuję dynię, bo jutro jest Halloween. Nie wiem, kiedy wy zobaczycie ten film, podejrzewam, że w niedzielę dopiero, a może jutro, nie wiem, jak będę mieć ochotę. Yy. No i plan jest taki, że spotykamy się u mnie ze znajomymi i chciałem, wiecie, taki trochę halloweenowy klimat zrobić, w związku z tym potrzebuję dynię. A jak widzicie, nie jest łatwo, ale idziemy. Nie wiem, może wezmę reklamówki. Chyba powoli jesteśmy na miejscu, bo tu widać jakieś gospodarstwo. Patrzcie, jest nawet taki y, automat na jajka. Można sobie wrzucić pieniążki i kupić jajka. Taka technika po prostu tutaj w Niemczech. Ja to teraz tylko proszę, żeby te dynie tam były, bo ja nie wiem. Wzięliśmy takie torby, będziemy drałować, już jesteśmy ponad kilometr od samochodu. Ale miejmy nadzieję, że to świeże powietrze nam wszystko wynagrodzi. I kontakt z naturą. Proszę Państwa, dotarliśmy do celu. No co prawda jest parking, inni ludzie jakoś dojechali, ale Mati nie dojechał. Trudno. Tak to jest, jak się polega tylko na Google'u. Są dynie. Najważniejsze, co prawda nie wygląda to tak okazale, jak wyglądało w internecie, ale no cóż. Kurczę, no i co? I teraz dużych nie wezmę, bo będę to ciągnąć wszystko do samochodu. Ta też świetna. Tylko czy ona długo postoi, jak ona już taka żarta? W tym roku na pewno nie będę malować, chcę takie tylko, żeby położyć, także może trochę kolorów niech będzie. Mamy dynię. Jeszcze jest fajna opcja, bo można sobie ściąć samemu kwiaty i kupić, także zrobię sobie ładny bukiet jeszcze na jutro i w sumie możemy wracać do domu. Widzę, że są nawet jakieś fioletowe. Fajna opcja, ale powiem wam, że dość drogie takie dynie. Tutaj myślałem, że będą tańsze w związku z tym, że to gospodarstwo, a średnio cenowo, ale może dłużej postoją, bo te w tamtym roku z supermarketu to chyba po tygodniu mi się rozleciały wszystkie. Jest dużo kwiatów, ale już takie chyba wydaje mi się, że te białe najładniejsze będą. Z tych sobie zrobię bukiet, bo te inne to takie już, ewentualnie te żółte, ale żółte to nie bardzo, chyba te białe chcę. No. A i tu się bierze nożyce, można sobie samemu uciąć. Bardzo fajna opcja.
Taki bukiet zrobiłem, no mój kamerzysta ma jednak lepsze wyczucie niż ja. Tutaj widzicie, tu się mierzy i się wrzuca do kasy. No i dobra, mamy wszystko, wracamy do domu. Jeszcze trzeba taki kawał iść do, do samochodu. Na szczęście nic więcej złego się nie wydarzyło. Te kwiaty takie, no. Może lepiej bez sznurka. O. No są okej. Miałem dzisiaj fajny humor, powiem wam, że po złym tygodniu w sumie dla mnie, bo miałem taki nieciekawy tydzień, nie będę tutaj się rozwodzić teraz na ten temat. Dzisiaj sobie powiedziałem, że będzie fajny dzień i od rana kłody pod nogi, ale nie poddaję się, jest w porządku. Tak samo z tą imprezą w sumie ją odwołałem, bo tak jak mówię, nie miałem humoru, humoru i dzisiaj stwierdziłem, że w sumie już byliśmy dawno umówieni i, i że jednak zrobię. No kwiaty takie, tam gdzie kupuję zazwyczaj to ładniejsze bym kupił, ale już była okazja, się nadarzyła, to kupiłem. Tym bardziej, że kupiłem kilka też y, pomarańczowych dyń, więc to będzie ładnie grało ze sobą. Kwiaty wyglądają strasznie. Później jakoś się podetnę, chcę chwilę odsapnąć, mam jeszcze kilka spraw do załatwienia, muszę jechać zaraz. Ale no trzeba będzie je chyba przyciąć. Nie pasują w ogóle. No takie typowo właśnie łąkowe kwiaty, widzicie, to się wygina tu. I też już opadają, długo pewnie nie postoją. Taka wiosenna komplikacja, a mamy jesień. No nie bardzo, ale już są jakie są. Dynie kupiłem, tak jak mówię, nie brałem ich aż tak dużo. Zależało mi na tych jaśniejszych, bo one będą mi bardziej pasować. I też kilka takich drobnych. Chcę trochę porozstawiać tu w mieszkaniu, zawsze to będzie może nawet nie tyle halloweenowo, ale tak wiecie, klimatycznie jak będą te dynie. Więc za niedługo sobie porobimy, ja teraz muszę jechać jeszcze w jedno miejsce i widzimy się jak wrócę. W ogóle idę chyba pod prysznic, bo jestem y, mokry z tego wszystkiego. <laughs> No byłem jeszcze na mieście ze znajomym, z którym tam się wybieramy jutro razem. Kupiliśmy, raczej szukaliśmy przebrania, ale nie będzie przebrania, będzie make-up halloweenowy. Mój make-up zobaczycie chyba niestety tylko na Instagramie, bo jak bym chciał zrobić jeszcze tutorial makijażowy, no to nie zobaczycie tego filmu, a stwierdziłem, że go wrzucę chyba jutro. Wycieram teraz te wszystkie dynie, które kupiłem, bo jednak z gospodarstwa one są trochę brudne i szykuję, już chciałbym mieć... W sumie mam czysto posprzątane, bo wczoraj robiłem porządki. Dzisiaj chciałbym tylko tak, wiecie, już mieć wszystko na picobello, żeby jutro wstać. Robię jeszcze jedno pranie, bo nie wiem, w czym pójdę. Mam kilka idei, ale nie jestem pewien. No, będzie kolorowo. Jakby było więcej czasu, może bym też pomalował w tym roku, ale już nie będzie na to czasu. Ale takie kolorowe myślę, że też będą fajnie wyglądać i robić klimat. No i dobra, salon mam gotowy, bo tu głównie będziemy siedzieć. Spotkamy się po południu. Wiecie, takie before party u mnie i później jedziemy pociągiem na Düsseldorf. No ładnie.
Tak zawsze, wiecie, drobny akcent. Tu dałem tą dużą dynię, tu mam te drobne. Niestety nie miałem białych podgrzewaczy, jeszcze czerwone znalazłem. Średnio pasują. Tutaj dałem te dynie, ten kwiatek już mi tak urósł, że stoi tu, bo na oknie się nie mieści. O, widzicie, tu też te dynie. No i kwiaty, kwiaty z łąki i też wyglądają właśnie jak takie kwiaty z łąki. Dorobiłem się, słuchajcie, Yankee Candle, bo teraz był w Rossmannie kot na niej i były trzy sztuki w cenie dwóch, także sobie wziąłem na wypróbowanie, jedna już mi się zużyła. Trochę inaczej, bo ja to bym tak wolał jednak monokolorycznie, a tu jest bardzo kolorowo, ale coś innego. Ważny klimat jaki będzie. No i co pokażę wam, słuchajcie, co będzie malowane. Co my dzisiaj byliśmy na zakupach. Nie mamy stroju, bo nie było nic fajnego. Jak był jakiś strój, to były strasznie drogie. Także będziemy się malować. I to sobie wziął Rafcio. A my z Michałem będziemy sobie robić taki makijaż. A co z tego wyjdzie? Nie wiem, ale tu jest krok po kroku pokazane, co ma być. Więc mam nadzieję, że coś wyjdzie. Śledźcie mnie na Instagramie, bo tam na pewno się pokażę w tym makijażu, jak wyjdzie. Jak nie wyjdzie, no to i tak jakiś będzie na pewno makijaż. Tu takie coś na szyję, nie wiem, czy to zawieszę, ale było za euro. I soczewki. Moje są takie niebieskie oczy będę mieć. Yy, jasny taki błękit, wiecie, pełne niebieskie. Tu mam soczewki. Tu są Michała, on sobie wziął całkiem białe. Także jutro będzie szykowanie, a podejrzewam, że w następny film to będzie clean with me, bo <laughs> będzie wszystko uwalone w mieszkaniu. Nie, oby nie, będziemy, będziemy musieli być wszyscy bardzo ostrożni. I tutaj też są ponoć y, na YouTubie to, tutoriale do robienia tego make-upu, także może jakoś to wyjdzie. Będę musiał sprawdzić jeszcze, y, czy są te tutoriale. Jak nie, to będziemy tutaj działać krok po kroku, bo też jest. No i tak, słuchajcie, dobry już mam humor, bo właśnie jeszcze teraz byliśmy z Michałem na zakupach. No. A, czyli jeszcze jedna osoba dochodzi. No to już jakoś się będziemy musiały nam te y, makijaże wystarczyć. Ale myślę, że to starczy na więcej niż jeden raz. Ogólnie jakbym miał więcej czasu, to zrobilibyśmy próbny makijaż, ale y, nie chce mi się, bo jest już wieczór, a jutro chcę się też po prostu wyszykować. Muszę jeszcze jechać na zakupy przed tą imprezą, wiecie, jakiś tutaj y, chłodny bufet zrobić. Będę robić kolację i wymyśliłem sobie, bo już od dłuższego czasu chodzi za mną cannelloni, takie cannelloni, które jem w galerii jak jestem. Ja nieraz zamawiam sobie cannelloni, ale wszędzie tutaj w restauracjach, w których dowożą, są tylko cannelloni z mięsem mielonym i bolognese. A te, które jem w galerii, są z fetą i szpinakiem w sosie pomidorowym i właśnie takie dzisiaj będę robić. Mega prosty przepis. Mam fetę, szpinak rozmroziłem wcześniej, makaron do lasagne, I sos pomidorowy, no i trochę sera żółtego później. Tu wstawiłem sobie wodę, żeby zaparzyć makaron do lasagne. Przepuszczam sobie ten szpinak przez sitko. Makaron gotowałem dosłownie cztery minuty, tylko żeby był giętki, żebym mógł go zwinąć. I biorę się za farsz. Przepis mega prosty, potrzebuję tutaj, dodam tylko czosnku. Cztery ząbki zostawię do sosu, a resztę wetrę do szpinaku. Wrzucam fetę. I daję tylko pieprz, bo feta jest słona. I ugniatam farsz. Uwielbiam połączenie szpinaku z fetą. Jeszcze trochę pieprzu. I widzicie, chwila, moment, farsz mamy już gotowy. I możemy zawijać nasze cannelloni. Ja ugotowałem makaronu trochę więcej, bo nie wiedziałem, czy mi się nie polepi. Daję farsz i zawijam. Trochę jeszcze poprawiam. I mniej więcej taka rolka. I kładziemy tym zawinięciem na dół. Kurczę, nie nagrało mi się, jak robię sos, ale cannelloni włożyłem w brytwance, a pomidory wymieszałem jedynie z pieprzem, solą, oregano, bazylią. No i to wszystko. Oblałem cannelloni, posypałem serem żółtym. W związku z tym, że makaron jest półtwardy, to będę je piec w przykryciu. A jeżeli ten ser mi się nie dopiecze, to pod koniec ściągnę pokrywę tak, żeby fajnie z góry się ten ser spiekł. A na razie lecą do piekarnika na dwieście stopni na pół godziny. Minęło właśnie czterdzieści minut i wydaje mi się, że będą już dobre. No i proszę Państwa, home, homemade, home, <laughs> już się obróciłem. Homemade cannelloni. Pierwsze wrażenie, czy wyglądają jak cannelloni z galerii? Nie. Ale być może smakują jak te z galerii. Wiekopomna chwila. Test smaku. Czy znalazłem sposób na jedzenie cannelloni z galerii, nie będąc w galerii? Buczy zmywarka, wybaczcie.
No nie smakują jak te z galerii, ale są dobre. Połączenie fety i szpinaku zawsze jest dobre. Dobre, no wiadomo, nigdy nie będzie to takie samo jak wiecie w, we włoskiej restauracji, nawet tej galeryjnej. Ale fajne, fajna alternatywa i coś innego. Będę się pomału z wami żegnać. Właśnie zadałem też wam pytanie na Instagramie, czy chcecie film wyjątkowo w sobotę, czy czekacie do niedzieli. Zdecydowaliście, że chcecie zobaczyć ten film w sobotę, także wlatuje on w sobotę. Jestem bardzo ciekaw, gdzie wy spędzacie Halloween, czy w domu, czy gdzieś będziecie imprezować. Jak będziecie imprezować, to napiszcie w komentarzu, gdzie i co robicie. Słuchajcie, ostatnio jest mnie trochę mniej, ale postaram się, żeby już w następnych filmów było więcej. Dziękuję, że obejrzałaś, obejrzałeś ten film do końca. Trzymajcie się ciepło, ciao, ciałki, kuskuski. Do przyszłego tygodnia i szalonych zabaw. Ciao! <laughs>